Jesteśmy wasze znaczki, słuchajcie nas przedszkolaczki. Jestem krasnal, a ja koń, ja samochód, ja balon, ja muchomor, ja Kto podnosi, gdy coś spadło, kto już wiąże sznurowadło.
Kto podnosi?
Kto stawia but przy bucie, żeby żaby z nich nie uciekł. Znamy dobrze wszystkie dzieci, a czy wy nas poznajecie?
To miłe i uroczyste spotkanie maluchów z rodzicami upłynęło pod hasłem Nasza mama jest kochana. Wdzięczne dzieci przygotowały specjalny program wypełniony nie tylko piosenkami, ale i wierszykami i tańcami. Wszelkich starań w zorganizowanie tej uroczystości włożyły panie wychowawczynie, między innymi z grupy pięciolatków pani Elżbieta Puzicka i Jolanta Nolka. Natomiast mamy, czyli honorowi goście, przy ciasteczku i przy kawie oklaskiwały poczynania swoich pociech. Spotkanie zakończono upominkami, kwiatuszkami i laurkami, no i oczywiście tysiącem całusów dla najdroższych na świecie mam.
My jesteśmy wasze znaczki, słuchajcie nas przedszkolaczki. Jestem krasnal, a ja koń, ja samochód, ja balon, ja muchomor, ja choinka, a ja tygrys, ja dziewczynka. Jestem kwiatek, a ja myszka. Jestem domek, a ja szyszka. My mieszkamy na wieszaku i na bokach przedszkolaku. I wiemy, kto jest pierwszy w szatni. I wiemy także, kto ostatni. Nie, wiemy, kto kalosze gubi. Wiemy, kto porządek lubi.
Kto podnosi?
Kto podnosi, gdy coś spadło, kto już wiąże sznurowadło. Kto stawia but przy bucie, żeby żaby z nich nie uciekł. Znamy dobrze wszystkie dzieci, a czy wy nas poznajecie? Cały dom, bo sto zegarów naraz tyka, a jeden bije bim bam bom. Bim bam bom. Bim bam bom. Zegar kurantem przerwał drzemkę, a stare kółka drgnęły w nim. I oto zegar gra piosenkę, starą melodię rym.